Mamy 15-lecie, to jest w ogóle wielki sukces, więc mam nadzieję, że ta nastoletnia farma, 15-letnia, wkroczy w wiek dojrzały. Żeby to trwało, żeby to działało, żebyśmy się mogli tym chwalić i inni, żeby to po prostu było trwałym takim miejscem wspaniałym, pięknym, jak było w koncepcji.
Dalej
A proszę bardzo, to można nagrać.
Momencik.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Sto lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Brawo!
Brawo!